Gdyby za jakiś czas politycy wpadli na pomysł ogólnopolskiego referendum w tej sprawie, co oczywiście pewnie nie jest najlepszym pomysłem, i musiałbyś zagłosować. Masz tylko dwie możliwości, tak albo nie. To, to gdzie byś krzyżyk postawił?
Mhm. Wiesz co, ja powiem tak, tak jak powiedziałem, to, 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 to też może nie jest specjalnie popularne, ale to też nie jest pierwszy program, w którym mówię o tym, że jestem za, że jestem zwolennikiem takiego rozwiązania i jak widzisz, jestem normalnym facetem, który nie ma gdzieś z tyłu jakiegoś toporka i nie biega i prawda, i nie tutaj nie ma jakichś takich...
No, jesteś w większości w takim wypadku.
Jestem w tej większości, wiesz, natomiast argumentem za tym jest, jest nie, nie, nie tyle chęć odpłaty, powiedzmy, na tym, na tym sprawcy, tylko danie możliwości dla sędziego, który jest niezawisły, niezależny, do tego, żeby mógł zdecydować według swojej stanu wiedzy, swojego doświadczenia i według tego indywidualnego przypadku, który jest po prostu badany.